Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
W połowie listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku trzydzieści dwa japońskie okręty wymykały się z japońskich portów. Żaden z marynarzy nie wiedział, dokąd zmierzają. Dopiero z dala od brzegów dowódcy łamali pieczęcie na kopertach i czytali rozkazy skierowania okrętów do zatoki Hitokapu na jednej z wysp kurylskich. Tam załogom nie wolno było schodzić na ląd, choć jedynym świadectwem cywilizacji były trzy chaty rybaków i niewielkie betonowe molo. Do tego czasu udało się zachować w tajemnicy koncentrację wielkiej eskadry, sześciu lotniskowców z czterystu pięćdziesięcioma samolotami, dwóch pancerników, trzech krążowników, dziewięciu niszczycieli, trzech okrętów podwodnych i ośmiu tankowców. Amerykańscy szpiedzy w Japonii zauważyli, co prawda, że wielkie okręty wyszły w morze z rodzimych portów, ale działo się tak często. Dowództwo U S Navy nie widziało więc powodu do niepokoju. Zlekceważono również następny sygnał ostrzegawczy. Victor Cavendish Bentinck, przewodniczący połączonego podkomitetu wywiadu, stwierdził, że brytyjskie samoloty wypatrzyły japońską eskadrę, gdy ta dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku wyszła na ocean. Mówił później.
Wiedzieliśmy, że zmienili kurs. Pamiętam, przewodniczyłem posiedzeniu Komitetu Wywiadu i dostałem informację, że flota japońska płynie w kierunku Hawajów. Pytano też wówczas, czy poinformowaliśmy naszych amerykańskich braci i otrzymano potwierdzającą odpowiedź.
Tymczasem japońskie okręty zbliżały się do Pearl Harbor. O świcie siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku porucznik Francis Brotherhood, pełniący dyżur w sekcji dekryptażu Ministerstwa Marynarki Wojennej w Waszyngtonie, przyjął depeszę przesłaną ze stacji nasłuchowej Bainbridge w pobliżu Seattle. Był to japoński szyfrogram. Brotherhood przeszedł w drugi koniec pokoju, gdzie stało urządzenie składające się z trzech aparatów na drewnianej ramie: elektrycznej maszyny do pisania, zespołu szyfrującego oraz drugiej maszyny do drukowania odszyfrowanego tekstu. Dzięki temu urządzeniu wywiad amerykański mógł odczytywać japońskie depesze i rozkazy, których treść utajniono za pomocą tak zwanego szyfru purpurowego. Ten szyfr został złamany przez amerykańskich kryptologów w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Szef kryptologów William Friedman zapłacił za ten sukces załamaniem nerwowym i trzymiesięcznym pobytem w szpitalu. Podobnego cudu dokonali znacznie wcześniej trzej polscy kryptolodzy: Marian Rejewski, Jerzy Różycki i Henryk Zygalski, którzy zbudowali kopię niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. Friedman nigdy się nie przyznał, że korzystał z ich osiągnięć i doświadczeń.
Porucznik Brotherhood wyjął z drukarki kartkę z japońskim tekstem. Powinien ją przekazać do sekcji tłumaczy w pokoju za ścianą, ale o tej porze tam nikogo nie było, więc poszedł do siedziby Signal Intelligence Service, gdzie trwał całonocny dyżur. O godzinie dziesiątej dwadzieścia szef sekcji tłumaczy, komandor Alwyn D. Kramer, otrzymał przetłumaczony tekst. Była to ostatnia część długiej depeszy rządu japońskiego do ambasadora w Waszyngtonie. Od końca listopada ambasador prowadził negocjacje, domagając się zmiany amerykańskiej polityki wobec Japonii, wyrażenia zgody na dalsze podboje, dostarczenia Japonii takich ilości ropy naftowej, jakich zażąda i nieingerowania w sprawy Chin. Rząd amerykański odrzucił te żądania. W efekcie szóstego grudnia Tokio przesłało ambasadorowi pierwszą część noty. Została odszyfrowana i wieczorem tego dnia Kramer osobiście zawiózł ją do Białego Domu.
Dzisiaj rano przechwyciliśmy pierwszą część depeszy z Tokio do ich ambasadora w Waszyngtonie. Sądzę, że to niezwykle ważne.
Prezydentowi przekazał depeszę jego doradca Harry Hopkins. Prezydent Roosevelt przeczytał notę bardzo uważnie. Potem powiedział do Hopkinsa.
To oznacza wojnę.
Hopkins też był tego zdania.
To źle, że nie uderzymy pierwsi, aby zapobiec niespodziewanemu atakowi japońskiemu w wojnie, która na pewno nastąpi.
Nie, nie możemy tego zrobić. Jesteśmy demokratycznymi i pokojowymi ludźmi.
Potem Roosevelt próbował skontaktować się z szefem morskich operacji, admirałem Haroldem Starkiem, ale ten był w teatrze i prezydent uznał, że nagłe wzywanie admirała do Białego Domu może stworzyć atmosferę paniki.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Rankiem siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku komandor Kramer otrzymał ostatnią część depeszy do ambasadora japońskiego. Zwrócił uwagę na zdanie. Zwracamy się z prośbą, aby ambasador przedstawił rządowi Stanów Zjednoczonych naszą odpowiedź o godzinie pierwszej po południu siódmego grudnia waszego czasu. Zastanawiające. Była to najbardziej niestosowna pora, jaką można było wymyślić. Dlaczego ambasadorowi japońskiemu nakazano wręczenie noty zrywającej rokowania w niedzielę o godzinie trzynastej? Co się za tym kryło? Kramer wiedział, że w ostatnich tygodniach napięcie między obydwoma państwami wyraźnie wzrosło. trzeciego grudnia odszyfrowano polecenie dla personelu japońskiej ambasady w Waszyngtonie zniszczenia ksiąg szyfrów i maszyn szyfrujących. Takie rozkazy wydawano dyplomatom tylko w przededniu wojny. Jeżeli więc w takiej sytuacji rząd w Tokio nakazywał ambasadorowi w Waszyngtonie wręczenie noty o tak niezwykłej godzinie, mogło to oznaczać tylko jedno. O tej samej porze wojska japońskie uderzą.
Kramer podszedł do mapy stref czasowych. Pierwszy rzut oka nie pozostawiał żadnych wątpliwości. Godzina trzynasta w Waszyngtonie oznaczała siódmą rano na Hawajach i Malajach, a niedzielny poranek był najlepszą porą na atak. Miało się to stać za dwie i pół godziny. Kramer uznał, że nie ma chwili do stracenia. Natychmiast wyruszył do biura admirała Harolda Starka. Ten jednak był zajęty na konferencji i sekretarka nie zgodziła się niepokoić szefa. Kramer pognał do kapitana McColluma, szefa sekcji Dalekiego Wschodu wywiadu marynarki, któremu wyjaśnił powagę sytuacji.
Panie kapitanie, admirał Stark jest zajęty.
To już słyszałem, a ja nie mogę czekać.
Panie kapitanie, proszę tam nie wchodzić!
McCollum, nie zważając na protesty sekretarki, wdarł się do gabinetu, gdzie odbywała się konferencja.
Panie admirale, muszę prosić pana o natychmiastową rozmowę. To sprawa wagi państwowej.
Koniecznie teraz?
Za kilka minut może być za późno. I będzie to miało nieobliczalne konsekwencje.
Admirał Stark dał się przekonać i przerwał naradę. Uważnie wysłuchał kapitana.
Ja nie widzę powodów do podejmowania nadzwyczajnych kroków, takich jak podwyższenie gotowości bojowej. Wysłano już wystarczająco dużo ostrzeżeń i kolejne może tylko zdezorientować dowódców na Hawajach. A w grę wchodzi jedynie coś w rodzaju ostrzeżenia.
Depesza, jaką opracował admirał Stark, brzmiała: o godzinie trzynastej czasu wschodnioamerykańskiego Japończycy przedstawią coś, co wydaje się być ultimatum i mają rozkaz zniszczyć bezzwłocznie maszyny szyfrujące w ambasadzie w Waszyngtonie. Co do wyznaczonej godziny nie mamy jasności, ale bądźcie w gotowości. Admirał mógł przekazać to ostrzeżenie przez telefon, łączący go bezpośrednio z dowództwem bazy Pearl Harbor. Nie wierzył jednak tej formie łączności, gdyż obawiał się podsłuchu. Dlatego kazał zaszyfrować rozkaz i przesłać go bardziej bezpieczną drogą. Zadanie to miał wykonać pułkownik Edward French. Stwierdził, że zakłócenia atmosferyczne są tak duże, iż nie sposób wykorzystać małego, dziesięciokilowatowego nadajnika w Ministerstwie Wojny. Wiedział natomiast, że firma R C A w San Francisco dysponuje czterdziestokilowatowym nadajnikiem, którego sygnał był wystarczająco silny, aby odebrała go radiostacja w Honolulu. Stamtąd mogła przesłać teleksem depeszę do dowódcy bazy Pearl Harbor. O godzinie siódmej zero trzy czasu lokalnego wiadomość dotarła do stacji R C A w Honolulu. Dalej już przesłać nie można było. Połączenie teleksowe istniało, ale jeszcze nie działało. Miało zostać uruchomione następnego dnia. Los amerykańskiej bazy został przesądzony.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.